Dzień dobry, nazywam się Magdalena Franczak. Chciałam Państwa zaprosić do Galerii Sztuki Wozownia na wystawę pod tytułem Margines błędu. Wystawa ta jest opowieścią o szukaniu przestrzeni dialogu, o szukaniu e, przestrzeni dialogu dla wszystkich. Ten cały proces związany z marginesem błędu trwał prawie dwa lata e, i wiązał się z takimi długimi poszukiwaniami różnego rodzaju wątków. Prowadziłam wywiady z pracownikami naukowymi, z który, którzy dzielili się ze mną swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi marginesu błędu. I bazując na tych wszystkich rozmowach i poszukiwaniach, stworzyłam cykl rysunków, będącymi tak naprawdę właśnie takim polem dialogu. I wystawa jest też takim trochę odwróceniem porządku świata, tym, że żyjąc w takich utartych schematach, ciężko jest nam się wybić z rytmu, <laughs> czyli popełnić ten tytułowy błąd. W momencie, kiedy go popełnimy, nagle okazuje się, że coś, co jest wykrzywione, może być ciekawe, może nas zaprowadzić w jakiś, w jakieś super ciekawe rejony. Punktem wyjścia do tej wystawy była taka sytuacja ze szkoły mojego syna Emila, który, który dawał koncert i właśnie w, jakby to były, to były dzieci, które po kolei koncertowały i w pewnym momencie jedna z dziewczynek pomyliła się podczas gry na fortepianie. W momencie, kiedy się pomyliła, cofała się o kilka taktów i ponownie, ponownie się myliła i tak za każdym razem, jak w takim trochę lupie. I w pewnym momencie poczułam, że to powietrze zgęstniało. Wszyscy, wszyscy rodzice byli bardzo napięci i czekali na ten moment, kiedy, kiedy uda jej się przejść ten moment błędu. W momencie, kiedy to przeszła, to, to dostała największe brawa. I tak sobie wtedy pomyślałam, że ten moment napięcia, który się tworzy w momencie, kiedy patrzymy na kogoś, kto popełnia błąd, stał się takim właściwie, ten moment napięcia stał się motorem, motorem do całego działania i właściwie od tego zaczęłam swoje poszukiwania przestrzeni, przestrzeni dialogu i przestrzeni takich, w których możemy, możemy znaleźć coś innego, gdzie na przykład roślina, która, która szuka swojego, swojej drogi w zagłębieniu chodnika, czy, czy na przykład kawałek architektury wykrzywiony pod, pod wpływem ciężaru wygina się. I jakby te wszystkie narracje znajdują się w wystawie. Oprócz tego jest też rzeźba interaktywna, która jest taka współczulna na odbiorcę i nosi tytuł Archiwum Błędu. Gromadzi ona te wszystkie wywiady i też bardzo bym chciała, żeby, Odbiorcy, którzy trafią na wystawę albo może jeszcze nie trafią, mogli na przykład przysyłać mailem do galerii swoje własne doświadczenia związane z błędem i wtedy będziemy je doklejać i rzeźba będzie organicznie rozrastać się na, w przestrzeń galerii.
Chciałabym Państwa zaprosić na wystawę Nikoli Strenger pod tytułem Kolorowych snów. Tytuł wystawy Kolorowych snów jest życzeniem. Życzeniem artystki dla nas, życzeniem, które wynika z jej troski, jest pełne czułości względem nas, odbiorców, względem ludzi w ogóle, względem całego świata. Jest życzeniem, które ma przenieść nas w sen, który wygenerowany jest specjalnie dla nas przez wyobraźnię artystki. Nikola jako bardzo aktywna artystka, bardzo poszukująca swojej drogi, operuje różnymi mediami. Jak sama podkreśla, wyjściową bazą jej twórczości, powiedziałabym wręcz paradygmatem w jej twórczości jest kolor. To kolor jest właśnie tą ścieżką, jest tym źródłem, od którego zaczyna i ścieżką, która ją prowadzi poprzez poszczególne media i poprzez poszczególne działania.
Dzień dobry, nazywam się Nikola Strenger i mam przyjemność e, wystawiać się w Wozowni, e, a mam jeszcze większą przyjemność wystawiać się z Joanną Gwiazdą. I może trochę e, też powiem, dlaczego Joanna miała coś na głowie, a to dlatego, że e, Joanna Gwiazda ma nazwisko Gwiazda i ma koronę z gwiazd. I wydaje mi się to całkiem oczywiste, więc po prostu musiała być ukoronowana. Chciałabym, żeby moja wystawa była takim momentem, kiedy ktoś zasiada przy komputerze, otwiera maile albo robi coś innego i na chwilę może się oderwać od tego zgiełku tych wszystkich, tych wszystkich informacji i żeby potem móc się znowu przenieść w tą rzeczywistość, ale już trochę odciążony może. Przynajmniej taką mam nadzieję. Chciałabym, żeby tak było, bo wydaje mi się, że rolą artysty dzisiaj jest, jest właśnie też mm, pocieszanie innych, bo, bo czasami musimy się po prostu pocieszać. I nie jestem lekarzem, nie mam, nie jestem, nie jestem osobą, która potrafi inaczej pomóc, więc jeżeli mogę pomóc w ten sposób, to wydaje mi się, że tak powinnam zrobić, bo taka jest rola artysty, żeby być też dla innych.
Część z materiałów z wystawy jest pozyskana z drugiej ręki. Część materiałów będzie wtórnie wykorzystywana. Większość elementów mojej instalacji będzie wykorzystana wtórnie przeze mnie do stworzenia innych instalacji. To jest, to jest taki element, który jest dla mnie bardzo ważny, bo pozwala on o zadbanie bardziej o środowisko i branie odpowiedzialności za to, co tworzę. Bardzo ważne są dla mnie też relacje między ludźmi. Pracuję z moimi modelkami przy sesjach i są one moimi przyjaciółkami przede wszystkim, albo znajomymi. Często to są ludzie, którzy, których, których może nie znam bardzo głęboko, ale, ale udaje nam się nawiązać pewną więź poprzez fotografię i poprzez to, że robimy to wszystko w, w takiej formule zabawy pewnej, zabawy z konwencją, zabawy z czasem i tak samo chciałabym, żeby Państwo się dobrze bawili przy tej wystawie i że, żeby wszystko było Państwa dobrze. Życzę dużo zdrowia.